W dzisiejszym przepisie dnia kurczak. Mięso, po które najczęściej sięgamy. Z dodatkiem korzennych przypraw i migdałów. Marcin Budynek, zapraszam. Składniki. Udźce z kurczaka, gałka muszkatołowa, cynamon, kawa zbożowa, cukier, sól morska, chili pieprz cayenne, rozmaryn, olej rzepakowy, płatki migdałów, natka pietruszki, masło. Łyżkę kawy zbożowej zalejemy gorącą wodą, lecz nie wrzącą. Woda musi mieć temperaturę osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu stopni, jak do zielonej herbaty. Kawa zaparzona, odstawiamy do wystudzenia. Potrzebujemy teraz chili pieprz cayenne. Wsypujemy do miski. Nie za dużo, bo to bardzo ostra przyprawa. Do tego cynamon, gałka muszkatołowa i oczywiście sól. Taką mieszanką przypraw będziemy nacierali nasze udźce z kurczaka. Dokładnie mieszamy je w przyprawach i zalewamy wystudzoną kawą zbożową. Kurczaka przekładamy do lodówki na jakieś trzydzieści minut. Osączamy na ręczniku lub papierze z marynaty. Rozgrzewamy patelnię. Na patelnię wlewamy olej rzepakowy. Będziemy obsmażali nasze udźce około dwóch do trzech minut z każdej strony. Pierwsza partia udźcy ląduje w naczyniu żaroodpornym. Posypujemy je rozmarynem. Rozmaryn oczywiście rozgniatamy w palcach, żeby wydobyć z niego jak najwięcej aromatu. Zalewamy je pozostałą marynatą. Posypujemy migdałami. Przykrywamy i wrzucamy do piekarnika. Temperatura sto sześćdziesiąt stopni, pół godziny. Przelewamy sos powstały podczas pieczenia. Dodamy do niego troszeczkę cukru. Gotujemy do odparowania połowy płynu, czyli około trzy cztery minuty. Sos jest praktycznie gotowy, brakuje mu tylko odrobiny masła. Udźce układamy na talerzu. Polewamy korzennym sosem. Talerz dekorujemy świeżą pietruszką.
I posypujemy prażonymi na suchej patelni migdałami. Marynowany udziec z kurczaka w przyprawach korzennych, prażone migdały i aromatyczny sos. Ten przepis i wiele, wiele innych na doradca smaku kropka p l. Zapraszam.